Witam, cześć chłopaki, cześć panie, cześć panowie. Odpalam grę, new game, koniec. Nie popalam papierochów. O co tu chodzi? I never imagined that a regular night out with friends and a broken mailbox would turn into this kind of summer for me. Może po polsku będę czytał. Ale dziwna czcionka jakaś. Moi rodzice ciągle zastanawiają się. Thanking, nie thinking. Dziękują sędzinie, sędziemu za to, że pozwolił opuścić dom. Czy a może ja po angielsku przeczytam. My parents are still thanking the judge for letting me off with the house arrest instead of a real sentence. Now I will spend the whole summer here under house arrest with a long list of restrictions. Not a step beyond the end of the street. No parties, no freedom. The trial ended just 3 hours ago. Zaraz wam skrócę co po polsku.
Hej Gucio.
My parents brought me home, handed me a couple of boring chores and rushed off to work. And here I am alone with this summer that promised to be different. Czyli generalnie chłop miał jakiś wyrok, dostał areszt domowy. Rodzice są wdzięczni sędziemu, że taką decyzję podjął. Nie może wyjść, nie może nic robić, siedzi uwięziony w domu i obstawiam podgląda ludzi. Taka fabułka gry jest. 3 godziny temu w zasadzie rozprawa sądowa była, więc dosyć świeża sprawa to jest. W końcu dotarłem do domu, muszę posprzątać przed tym, jak moi rodzice wrócą. Trzeba wynieść śmieci, jedno jest na podwórku, jeden worek jest na podwórku, ale nie pamiętam, gdzie jest drugi worek ze śmieciami. No dobra. Osiedlowy monitoring? Ale co? Jeden worek mam. Nie wiem, czy nie zgaszę światła, bo coś za jasno się wydaje być. Mam wrażenie, że grałem już w taką grę. Nawet wydaje mi się, że nie jedną. Ale najbardziej, najbliżej czego pamiętam, to jest Fears to Fathom ta gra. Bardzo podobny dom. To jest to samo? To nie jest to samo. Tamto miało taką bardziej mętną grafikę, jak dobrze pamiętam. Ale może na jakiejś podobnej historii bazuje. Ciekaw jestem, jakby Rychu zareagował, jakby prawdziwą... A, wiem, jakby zareagował, jakby prawdziwą mysz zobaczył. Tylko nigdy go nie dopuściłem tak na bezpośredni kontakt, ale jak byliśmy na spacerze i jechał w wózku... Nie, kurde, tutaj. Jak byliśmy na spacerze i jechał w wózku, to znaleźliśmy takie myszoskoczki dzikie. I tak u podnóży wózka skakały, znaczy nie skakały, tylko tak chodziły i się patrzył na nie. Ale nie otworzyłem wózka, bo jakbym otworzył, to no by je zamordował pewnie. A co mu się stało, że na wózku jeździ? W wózku jeździ. Czasami na spacer w lecie wychodzimy z nim, no i ma swój taki mobil i jeździ w wózku z taką zamkniętą klapą i obserwuje, co się dzieje na zewnątrz. Wiesz, że ta gra ma polski język? A to kurczę, na pewno, bo muszę wyjść do menu, żeby to zrobić. 100%. Dobra, widz by nie oszukał. Teraz muszę posprzątać pokój, wszędzie walają się puste puszki, trzeba je gdzieś schować. Coś tam, coś tam, coś tam. W każdym razie to jest, co już robiłem, tylko teraz w języku polskim. Gierka jest boksik i trzeba pochować puszki z mojego pokoju. Jedna puszka, druga puszka, trzecia pucha.
Ja to na przykład lubię azbest szlifierką pociąć na małe kawałki, posypać przyprawami, wrzucić do piekarnika i zrobić chipsy.
Chyba wszystko. Kurde. Wygląda jak jakaś horrorowa księga.
Na to ketchup jest fajny dodatek do oglądania.
Czy to symulator sprzątania? Nie. Czy będziemy dziś robić? Nie, sosa białe raczej nie. Ty no. Nie mogę tego. To chyba reszta puszek, co zostało, to do łapy wezmę. Albo się pobugowało coś, bo do tego kartonu już się nie zmieści ani jedna.
Gucio, słuchaj, bo mammon ostatnio pytał widzów, czy warto kupować ochraniacze do spania na nadgarstki i widzowie go wyśmiali i się spruł, że idioci.
Tak? Ochraniacze do spania?
Może ty coś wiesz na ten temat, czy opłaca się to kupować, bo ty lubisz takie rzeczy.
Ochraniacze do spania na nadgarstki. A w jakim celu są? Jak nazwa wskazuje, chyba żeby chroniły nadgarstki. A czemu? Potrzeba ochrony nadgarstków podczas snu. Ja co ja żem kupił. I znowu będę musiał worków na śmieci szukać, jak od nowa zagram. Dobra. Dam tej grze szansę jeszcze. Zagramy jeszcze raz. 8, 9. Ja pierdolę. To się buguje, że ja to podnoszę i ona się nie podnosi. Nie, no nie wiem. O co chodzi? 18 zł wydałem, chcę zagrać w grę. No i co? Jak ją podniosę, to się zbuguje. Spróbujmy wyrzucić ten karton teraz. Może jakoś... Albo może go trzeba zaklajstrować. Zlokuj FPS-y. Myślisz, że to mogłoby być przez niezlokowane FPS-y? Polecam reinstall gierki, mi pomogło. Ta? No dobra. To jest za mało ta gra waży, żeby się mogło zdążyć coś już chociaż może.
Gucci, ale się cieszę, że jutro RDR2 w końcu. Aż specjalnie wziąłem wolne w robocie i mam nadzieję, że nie oszukasz, bo to już mój ostatni dzień urlopu, a miałem go wykorzystać na
Ale jajca. Na razie zostawię pudło w pokoju, może się jeszcze przydać, zgłodniałem. W lodówce na pewno jest jeszcze pizza. Pizza w piekarniku podgrzewana. W boksiku? No w boksiku. A jadłem pizzę wczoraj, tak zalałem keczupem tą pizzę całą i Chryste Panie, to był praktycznie ketchup z pizzą zjedzony. Ale czasami mam ochotę na taką. Pyszna była. Tak, nie żałowałem. No, taką warstwę keczupu na cały, poza tym brzegiem pizzy, na całej pizzy taka warstwa keczupu była. A dietka? Wszedłem dzisiaj na wagę, patrzę, a tam 83,9. Weź prysznic podczas gdy pizza się podgrzewa. No dobra. Myjemy się. Nie mogłem się wykąpać, dopóki drzwi były otwarte. A leci. O kurwa. Nie no, nigdy się coś takiego nie wydarzyło. Naciśnij spację, aby wyjść. Nie mogę wyjść. Chyba pizza się już podgrzała. Zjem na kanapie przed telewizorem. Dlaczego się same... O, dlatego się otwarły same drzwi. Kotek. Trochę jak Żbik wygląda. Trochę jak Rychu wygląda.
No to mamy coś wspólnego, ty zalewasz pizzę keczupem, a ja siostrę chychy.
Jezu, Szuwi, co cię tak na te siostry naszło już od miesiąca o tej siostrze cię tak coś stara się o dziecko? No, ale to jest trochę akurat, wydaje mi się. Zjedz pizzę przed telewizorem. Dobra, muszę pierw ją wyciągnąć. Czemu? No bo to rodzina jest. Rodzina nie jest od tego, żeby aż tak kochać. O, babka takie miała. Babcia miała taki stary telewizor. Mam nadzieję, że cały areszt domowy pójdzie tak gładko. Pizza, bajka i się siedzi.
Witam serdecznie.
Witam.
Chciałbym pozdrowić serdecznie mojego kolegę Sircrese, biedny siedzi w pierdlu oczywiście za niewinność. Biedny przez
Pozdro. Ty, już tu nie mam co do roboty. Naciśnij spację, aby wyjść. Następnego ranka. Drugi dzień aresztu domowego, uwięziony w domu przez całe lato. Co w ogóle robić? Ale kara nie wychodzić z domu. Nagroda, nie? Chociaż wydaje mi się, że duża świadomość tego, że możesz zrobić co chcesz, jest dużo warta, więcej niż samo wyjście. Mógłbym z domu nie wychodzić bardzo długo, ale jakbym wiedział, że nie mogę wyjść z domu, no to jest całkiem inaczej sprawa by wyglądała. Cześć Woźniak Fest. West, nie Fest. Kurwa, co jest? Boże święty. A to chyba rodzice. Więc... Hej, miałem już iść cię obudzić, jak spałeś jako więzień. Ach kurczę, prawie zdechłem. Przyzwyczaję się, teraz jesteś pod ścisłą obserwacją. No to jak spałeś? Nieźle. No cóż, rozczaruję cię jeszcze bardziej, po 9:00 wieczorem nie wychodzisz z domu. Tak, tak, spoko, tato. Będziesz pomagać po domu, żebyś nie siedział bezczynnie. Jasne, jak sobie życzysz. Ach, prawie zapomniałem, nasz sąsiad zza ulicy, pan Rupert, zgodził się dać ci trochę roboty. Zarobisz trochę kieszonkowego. Robota u Ruperta będzie. No to do roboty, ale najpierw nakarm kota. Karma jest w szopie, miska tuż obok, potem prosto do sąsiada, będę cię obserwował. Czyli tak, pierw kota trzeba nakarmić, karma w szopie, miska obok, a potem do sąsiada. Ale ma fajną obróżkę, ale chyba koty nie lubią obróżek, czy lubią? Był już taki jeden, co zbierał piórka ptaków. A nie palce? No w palce później się to przerodziło. Ale na starcie zbierał piórka ptaków. Dobra, kot nakarmiony, teraz do pana Ruperta. Kurde, jak... Nie wiem, czy pierwszy raz tak nie ma, że jak mówię, to zamiast widzieć wszystko, pole widzenia mieć przed oczyma no, obrazu tego, co jest przede mną, to swój brodę widzę swoją, jak patrzę. Pan Rupert naprzeciwko naszego domu w sąsiedztwie był. Ktoś się wprowadza. Albo tu, albo tu. Nie wiem, o co chodzi. Chyba tu? Oto nasz więzień. Miło cię widzieć. Twój tata odpowiedział mi wszystko przez telefon. Jesteś jak dwie krople wody do mnie w twoim wieku.
Przysięgam, że nie mam z tym nic wspólnego. Świetnie, to nawet tu moja reputacja mnie wyprzedza. W moich czasach też paliłem fajerwerki, tyle że Wietkong strzelał do nas w odpowiedzi. Okej. Zrób parę drobnych rzeczy, a wrzucę ci kilka złotych. W sumie twój tata poprosił, żebym dał pieniądze jemu, a on przekaże je tobie. <laughs> Kurwica, klasyka gatunku. Potem jak świnia niebo się zobaczy te pieniądze. Mam partnerkę dla Rysia, może coś ten tego. Ale czarna, fajna. Ale jaką figurkę ten kot ma, tak chudziutka jest chyba taka. Chyba. Mam wrażenie, że mnie oszukują. Okej. Przyniosłem kilka skrzynek, weź pomarańczową i zanieś ją do piwnicy. Jest tam mały pokój. O, sąsiad popierdol. Mały pokój w piwnicy. Wrzuć ją prosto do tego pokoju. Skończę tu jeszcze parę rzeczy i zejdę za chwilę. Okej. Czyli wziąć boksik do piwnicy, w piwnicy jest pokój i zostawić boks w pokoju. Nie brzmi zbyt skomplikowanie. Zwierzęta są tym, kim są, kim się urodzą. Chyba nie mają czegoś takiego, że się pies jako kot identyfikuje. Twórcy. <gasps> Kurwa. Tak, już prawie prosto do tego pokoju, nie możesz się pomylić. Wygląda trochę przerażająco. To miejsce jest trochę upiorne, to fakt. Ale wiesz, kiedyś to było moje tajne legowisko. W twoim wieku sprowadzałem tu dziewczyny. Potrafisz sobie to wyobrazić? Tak, potrafię sobie to wyobrazić. Włączaliśmy magnetofon, słuchaliśmy muzyki, było przytulnie. Tęsknię za tymi czasami. Dziadek wspominki ma. Dobra. Wiesz, to były inne czasy, wszystko wydawało się prostsze. Dobra, nie będę cię zatrzymywał, wrzuć tę skrzynkę do pokoju. No wrzucę, no. Ja pierdolę. No, to chyba jest taka ciemnia, pokój, żeby wywoływać zdjęcia czy coś. Ta? Missing boy? Missing me. Niedobrze. Missing boy, missing boy. Wszyscy mam urywki? O kurwa. Zrobione. Dzięki za pomoc, wiesz, te przeklęte skrzynki rok po roku robią się cięższe. Albo chciał mnie tu zwabić. Nie mówię, że już do niczego nie jestem, ale gdybym był młodszy, zrobiłbym to sam w mgnieniu oka. No cóż, przynajmniej nie stracił. Dla mnie to bułka z masłem. Człowieku to wydaje się, jakby to było wczoraj, gdy byłem taki jak ty. W wieku 16 lat myślisz, że to potrwa wiecznie. A kurwa, no. No prawdę mówi też. Wolność, przyjaciele, pierwsza praca, dziewczyny, problemy, które wcale nimi nie są. No cóż, cieszę się, że dorastasz. Ale go na wspominki wziął. Tak, aż tak to mnie jeszcze nie bierze. Mam nadzieję, że aż tak mnie nie będzie brał. Fajnie. Albo milczenie. Dobra, dość tej nostalgii, wynieś śmieci, kilka worków stoi przy wejściu, a potem jesteś wolny. Okej.
Pograj na konsoli.
Kto od Gucia pisze Gucci, kto od Kaca pisze Kaci.
Mam nadzieję, że to już wszystko na dziś. Czas pograć na konsoli. A gdzie wynagrodzenie? Wynagrodzenie chyba dostanie ojciec i ojciec przekaże. O, kobieta jakaś, dziewczyna, dziewucha. Mam konsolę? Mam. D-if. Naciśnij dowolny klawisz. Tif, D-if. Co jeśli? A, gierka w gierce. O kurna chata. Wniknij do domu. Quest. Do tego? Chyba do tego. Podew latareczka. Czemu to tak szurzy? Szura mi tam mieszka. W sąsiednich pokojach klucz. A tu jeszcze nie wiedziałem, że coś jest. Witam. Dosyć duży ten klucz. Teraz szafa ze skarbem dostępna. Wymieniaj, zużyła się już. Nie, ślizgacze starczy, że w myszce zmienisz i git. Masz całoroczne ślizgacze? Halo?
Ej! Byku! Byku, halo! Aha, dobra! Nie wnikam, XD lol!
A gówno pierdolone.